Halo, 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 dzień dobry przyjaciele, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest Niedźwiedź, mam w chuj buntowników, nie rób tego!
A ja mam wojnę! I przegrywam. Wygrywałem, ale przegrywam, bo nagle siły Itzy się skończyły, a bez Itzy ja nie istnieję. Itza była moją nadzieją i szczęściem, miłością, radością.
It's is love, it's is life, tak?
Tak, była światełkiem w tunelu.
O nie, kurwa. O nie. 15 tysięcy buntowników w jednym miejscu się zrobiło. To nie jest dobra rzecz. Nie, i oni wygrali to. Nie, nie atakuj ich, Ignacy.
Muszę wziąć kolejną pożyczkę. To już będzie która?
A bo to są ci jebani Pretender Rebels, którzy nie wybuchają po pierwszym razie, nie?
Ja już biorę 20. pożyczkę.
Okej.
Źle się z tym czuję.
Chyba nie jest zbyt dobrze, co?
No nie no, ogólnie bardzo lubię brać pożyczki. Jestem wielkim fanem. Ale jest jedna dobra rzecz.
Mhm.
Teraz moje oddziały, czyli oddziały moich sojuszników stoją w każdej możliwej prowincji tego zjebanego kraju, więc jeżeli będzie chciał się on wbić w nas, no to będzie miał, gdzie się nie wbije, będzie miał minusy. No chyba że będzie miał mega szczęście. Bo z tego co rozumiem, to ma procentową szansę na to, czy będzie miał minus. Więc ciężko stwierdzić.
Przyłączcie się do mnie, halo. Moi ludzie. Dobra, jedną grupę rozbiję tych buntowników.
Dobra, ja się w nich wbiję w takim razie.
Jednych pretendersów jestem w stanie pocisnąć, ale potem mi stoi 15 do pojechania jeszcze.
Pierdolę, dlaczego ten Itza się nie rusza? Dlaczego on dupy nie ruszy?
Dobra, wygrałem to.
No, no, na stek. O, co się stało? Kurwa, rebelię! Ja pierdolę, teraz! Przepraszam za przekleństwa, ale to tak... Jak na to widzę.
Tak wyszło samo.
No jak na to patrzę po prostu. No, nie wiesz, co się tutaj dzieje.
Nie wiem. Podłączcie się do mnie, proszę. O, wy się przyłączycie do tej armii, spoko. Attach? Powinni się moi przyłączyć wasale. Czekaj, dajmy inny fokus im, dajmy aggressive może. Military focus aggressive. Może to zadziała.
Czego oni się w ogóle buntują? Są w kraju miłości i radości, szczęścia, dostatku.
Nie. Zmieniłem im fokus i przestaje się przyłączać do mnie. Halo, wasale. Chodźcie tutaj. Supportive. Por favor.
To jest toczpek, toszpek. Gdzie to jest, kurde?
Tak, przejdź, przyjacielu.
Coś podbić. A podbiję.
Aha, to jest u Zapoteków. No, zajebiście.
Mhm. Dobra, już się powoli zaczynam przyzwyczaić do myśli, że od dzisiaj będą tylko najemników.
Kurde. Zajebisty event, tylko bolesny.
Co? No.
No bo mogę stracić dum, który mi się naładował, a mam już 30. Ale muszę wydać 58 dukatów.
No, tylko co? O Jezu, a ty jesteś na debetach.
A jestem na debetach. Ale no ja muszę to zrobić, no bo kurwa jak ten dum mi się naładuje, to koniec, no.
O.
Po prostu. I kolejna pożyczka. Zajebiście. O! O, o, o! Stop, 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 stop! Kurwa, stop! Stop, stop, stop. Stop. Inaczej. Dajcie mi. Nie tak, nie tak. Przepraszam, zatrzymałem, ale muszę tutaj zrobić jedną bardzo ważną rzecz.
Mhm. Słucham.
Sue for peace. To, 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 to. Może nie tak. To mi dajcie. Czy tutaj macie? Tak, tutaj macie. Stolicę wam Nie, nie zostawiam wam stolicy. To dajcie i stańcie się moimi wasalami.
Masz jednego wasala?
Wygrałem, dobra.
Tak? No to zajebiście, stary.
Wygrałem wojnę.
No to najważniejsze, że jak już żyjesz, to już jest jakiś plus. Kurde, no nie chcę ich atakować, nie chcę, ale muszę. Chociaż szczerze powiedziawszy, bo tutaj będzie Will Cross a River. A czy stąd jest Will Cross a River? Nie, z tej strony nie ma Cross a River, dobra.
We cross a river.
Spróbujemy tak, bo już jest 14%, muszę ich niestety zaatakować. Co nie jest najfajniejszą rzeczą na świecie, jaką mi się w życiu przydarzyło. 16 tysięcy na 13 tysięcy w górach.
No ja mam problem z pieniędzmi. Gdybym miał pieniądze, ale pieniędzy nie mam, no.
If I was a rich man, na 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 na.
Dokładnie.
Ale dostałem w pierdol, ja pierdzielę. Cóż to za ból pupy jest. Ale bardzo boli pupka, wiesz?
Matko bosko, Tlaxcala, ile ona ma? Ona ma 7000 żołnierzy, tyle co ja. A to ja jestem tutaj największym krajem w ogóle w tym regionie.
No.
Nie licząc Majów oczywiście, którzy są moimi sojusznikami.
35 tysięcy.
Właśnie, może będę poprawiał z nimi relacje. To brzmi jak bardzo dobry plan.
O, dostałem stabilność jeden. Prestiż. Zajebiście. Tylko teraz pieniędzy nie mam. Dobra, ty nie będziesz dla mnie walczył. O, nie chcę wpadać w debety.
<laughs> Nie ma żadnej pożyczki?
Nie.
Ja pierdolę. Ja mam 20, 21 chyba.
Jak się podbija odpowiednio wcześniej development, to nie ma problemu z tym. Kurwa, zdobyli mi fort. Dobra, jestem na plusie. Delikatnym, bo delikatnym, ale jestem. Mam w chuj niższe morale od nich, wiesz? W sumie nie wiem, aha, bo oni są... Oni mają mnożnik 1,25, bo są pierdolonymi pretender rebelsami. Których trzeba pobić dwa razy, bo są zjebani na ryj.
No tak. Tak działa ta mechanika Pretender Rebels. To są takie armie zwyczajne.
No wiem, wiem.
Ale wkurwia mnie, bo mam cały czas na attach zaznaczone i nie chcą się przyłączyć do mnie. O, zajebiście, rozdzielą się. Jezu, jak dobrze. Jezu, jak dobrze. Jezu, jak mi dobrze.
No czy ja wiem, czy tak dobrze. Nie wiem, czy tak dobrze mi się. Ja już mam 22 duma, bo teraz mój kraj jest tak duży, że to się bardzo szybko ładuje.
Jezu, jak mi dobrze. Dobra, ty to już możesz spadać w takim razie. Recall. O, debet! O nie, nie chcę wpadać w debet. Proszę, nie róbcie mi tego. Dobra, chuj. Jeden debet może być. Przeżyję to jakoś.
Przestać opłacać te głupie forty. Sio forty, sio. Nie chcę was. A kysz, a kysz. Chcesz, widzisz pański krzyż? A kysz, a kysz.
Co? No kurwa, 16 tysięcy nie może pokonać was w górach? No to chuja pana, no.
Ty masz 16 tysięcy żołnierzy? Naprawdę?
Tak.
Ja mam tylko 1000.
No z moimi wasalami, no jakby powiedzmy. Nie jest.
Ja z wasalami mam 5000.
Nie, jednak wziąłem loan.
Ile mam tych pożyczek?
Dobra, pobici.
22 pożyczki.
Console.
To bardzo źle wróży, Ignacy. Bardzo źle to wróży.
Aż tak?
Aż tak. Ale mam dwóch wasali. Dwóch, a muszę mieć pięciu, czyli jeszcze trzy kraje muszę podbić.
Mhm.
Tutaj jest jeden koleś, to jest jedna prowincja, więc można byłoby go zwasalizować. Tylko że on ma sojusz z czymś, co się nazywa Tlaszkala i Zapotekowie. Zapotekowie to jeszcze jeszcze, ale ta Tlaszkala, która jest dwuprowincjonalnym gównem, ma 7000 żołnierzy i generała trzygwiazdkowego. Tego się nie da dotknąć. Więc...
Niepotrzebnie. Kto tu chce ze mną? O, ty, dobra, okej.
Kokomes. Gdzie jest Kokomes? Tu jest Kokomes. Dobra.
Prawie jak cojones, co?
No.
4% procentowa. Ach.
Powiedzenie wojny Zapoteką to nie byłoby głupie. Zawołałbym do tych go Itse, która mi nie pomoże.
Dobra.
Ma trusa z Zapotekami.
Czy mogę się pozbyć?
Zabrałbym im trzy prowincje. To bym zostawił.
Dobra, poradziłem sobie z pierwszą reformą, stary. <laughs> Przeforsowałem jedną reformę.
Brawo.
Jestem z siebie dumny.
Ja redukuję inflację, bo mi rośnie jak pojebana.
A, już raz redukowałem między odcinkami, to moi drodzy nie widzieliście, ale raz zredukowałem już inflację.
Mam trzy kopalnie złota. Cztery. Przerażające.
Peasant War. <laughs> A już mam stabilność na plusie. Już nie ma looming disaster przynajmniej. Peasant War to mnie człowieku tak rozjebał pewnie, <laughs> że daj spokój. O Jezu, obleganie fortu w górach. Tak, status quo po 300 latach oczywiście oblegania. Jak zwykle. Kiedy mam?
Czyli u ciebie też jest tak samo chujowo jak u mnie?
Wiesz co, nie, spoko, poradziłem sobie już. Wiesz, teraz jakby generalnie już mi tylko czekanka została, ale jest okej.
No w sumie mam podobnie.
Jest chujowo, ale stabilnie, jak mówi klasyk.
No właśnie dostałem jedną stabilności, tak a propos stabilnie.
Tu sporo jest eventów z plusem stabilności i z minusem. Ja biorę wszystkie te z minusem stabilności, wiesz?
Jakby staram się ich nie bać.
Przepraszam, przepraszam, chwileczkę.
Co tym razem? Znowu coś hardego?
Została mi powiedziana kolejna wojna. Tak z cyklu chciałem się zregenerować, prawda? I takie chuj ci w dupę.
Mhm.
Się zregenerowałeś?
Mhm.
Fajnie, bo Tlaszkala z 8 tysiącami żołnierzy i generałem trzygwiazdkowym na ciebie idzie. Razem z Kolimą, która też ma 8 tysięcy żołnierzy, podczas gdy ty masz raptem 1 tysiąc, a twoi wasale po 2000, czyli w sumie masz 5000 żołnierzy.
O jest.
I sojusznika Itse, który nie ruszy dupy, żeby ci pomóc, bo musiałby przejść przez Zapoteków, którzy nie dadzą mu przejścia, bo ma z nimi trusa!
Okej.
Zostałem sam.
Jedziemy dalej?
Zostałem sam.
Dasz radę, niedźwiedź. Są tramwaje, dasz sobie radę.
Muszę opłacać forty szybko. Stajmy w jakimś miejscu. Łączmy się w bólu nadziei. To jest straszne, Ignacy. Te wojny kwiatów mnie zniszczą. Zresztą ktoś słusznie napisał. Już czekam tylko na ten moment, jak niedźwiedź ogarnie, na czym polegają wojny kwiatów. To jest ten moment.
Że już ogarnąłeś.
Oni... Ale oni nie znają umiaru.
Już wiesz.
Oni po prostu atakują. Po prostu.
Jak myślisz, jak obrażę im mamę, to jest dobry pomysł? Quito? Muszę obrazić mamę?
Muszę wziąć milion pożyczek. Wiesz o tym?
Znowu?
Tak. Już kurde biorę, chyba z 7 wziąłem.
To nie jest dobry pomysł.
No muszę to zrobić. Muszę zaktuać taką armię, żeby ostatecznie ich zmasakrować, bo inaczej będzie syf.
Pamiętaj, że ty nie będziesz miał gospodarki, która ci się sama odbije.
Nie przypominaj mi o tym. Nie musisz mi o tym przypominać. Ja wiem, Ignacy, ja wiem. Ale nie mam innego wyjścia.
Okej.
No muszę się zapożyczkować, bo inaczej syf.
Okej.
Nie wiesz, co się tutaj dzieje. Tutaj są wojny. Takie... Nie, to nie są wojny o tereny.
O?
Gdyby oni chcieli teren, to jeszcze okej, ale wiesz, jakie oni mają casus belli? Żeby mnie wyrżnąć!
No.
Po prostu chcą mnie zabić!
Złe casus belli jest.
Ten casus belli napierdalam.
Jeszcze 5 lat was.
Itza, chodź tutaj. Itza. Zapoteku, daj prawo przemarszu. Tak, dostałem prawo przemarszu, więc teraz Itza dostała prawo przemarszu. Chodź, Itza, chodź, chodź, połączymy siły. Damy radę. Zmasakrujemy ich. No, Itzo, Itzo, chodź, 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 chodź.
Dobra, musimy tylko odbić fort, już będzie dobrze, moi drodzy.
3 gwiazdki w górach. Damy radę. Wbijam się, mam dwugwiazdkowego. 3 kontra 2 gwiazdki. Mam minusy. Mam dwukrotną przewagę liczebną. Przegrywam.
Jednak
Ale chwila, utrzymuję się. Jeżeli Itza ogarnie, że ich posiłki zmierzają tutaj, do Meksyku, to jeszcze to mogę wygrać. Ale że Itza jest debilem... Ach, udało mi się ich zmasakrować, zanim się wbili. Dobrze. To jest jak oni się wbiją we mnie. Aha, teraz oni mają minusy. Ja mam 108 dyscypliny. No, mogę dać radę. Mogę ugrać.
możesz ugrać.
Tak.
Zapotekowie cofnęli military access. Podejrzewam, że wypowiedzą mi zaraz wojnę.
Pewnie tak.
No spoko.
To generalnie nie jest dobry prognostyk, wiesz o tym.
Wiem. Właśnie wiem, to jest najgorsze. Ja to wiem, Ignac.
No co ci mogę powiedzieć, panie niedźwiedziu? No chujowo.
No, chujowo i niestabilnie.
Spróbuję zmniejszyć sobie jeszcze 2 razy 100 tutaj.
Tak bardzo chciałbym pospłacać te pożyczki. Czy jest jakiś motyw, żeby spłacić te pożyczki, cokolwiek? Event plus 300 dukatów?
Exceptional year. Ale eventy takie tego typu pojawiają ci się raczej, jeżeli jesteś na plusie stabilności.
Mam plus 2.
No to jest spora szansa, że coś ci się takiego pojawi.
To zobaczymy. Jakim cudem mam minusy w dżungli? To nie są góry.
Dżungla, mój drogi, ma dice roll for attackers -1. No, masz wszystko napisane w tooltipie, przyjacielu.
Ach.
Wystarczy rozszerzyć czasami, wiesz? No, tak tylko mówię.
Ach.
Wiesz co? Ja pomocny.
Ale wygrałem tę wojnę. Wziąłem tyle pożyczek, że musiałem to wygrać, ale to i tak mnie boli, że no, mój kraj ekonomicznie nie istnieje. Ja może i wygrywam tę wojnę, ale ekonomicznie nie istnieje po prostu. I kolejną pożyczkę wziąłem. Właśnie. Już nawet nie z mojej woli. O, mogę jedną spłacić, przynajmniej tyle.
<laughs> Bo wziąłeś nową <laughs> pożyczkę.
<laughs> Jak w Unii, jak w Unii, przyjacielu.
O, tak. To niezbyt dobrze. Słuchaj, no u mnie jest tak stabilnie już. Bo mam tak, dwóch wasali, którzy są gotowi do aneksji. Anektować ich będę mógł 83, Wanka 81. W momencie aneksji Wanki mam wtedy dostęp do Ichimy, którą mogę zjeść błyskawicznie wtedy. No, więc u mnie jest tak w miarę okej. Już.
To za rewolucję.
Teraz mam taki troszeczkę okres wegetacji.
Matko, rewolucje mi się zbliżają. 50% ma ładowania na bogów.
Tak? Kiepsko.
No, teraz tak myślę, czy zniszczyć Kolimę całkowicie i o niej w ogóle zapomnieć, czy zrobić z niej wasale. Ona wypowiedziała mi wojnę już 2 razy. Może to zrobić i trzeci. Jakby na to nie patrzeć.
Kolimie?
Mhm. O, mogę spłacić pożyczkę. Zapotekowie mają Doomsday, matko bosko.
Tak? O, dobrze, to tyle ci chociaż podeszło.
Uff. Jeżeli oni mają Doomsday, a oni mają tylko 4 prowincje, to matko bosko.
Dobra.
To nie istnieje. Mój kraj istnieje tylko na papierze, to jest tylko w teorii. Jak Polska.
Znany cytat, znany.
Jest przerażające. Dobra.
Wiesz co, w sumie jak mamy tak kolosalne ilości punktów, którymi tak niewiele możemy zrobić, to ja przynajmniej kulturę sobie zmieniam, wiesz? Tak stwierdziłem, że w sumie co mi innego pozostało.
Ciekawe, ciekawe.
No 30 punktów za jedną, jak to developmentu prawie w ogóle nie ma. A wiesz, a coś się tam, kultura przynajmniej jak się zmieni na moje, no to będzie tax modifier i manpower modifier większy, nie?
Co jest?
Z takiego wyszedłem założenia.
Kurwa. Czego nie mogę tego wziąć?
No z Quito będę miał sporą wojnę. Taką sporą, sporą wojnę. Bo patrzcie, moi drodzy, to jest moja strefa wpływów obecnie i czym zjem, no i pozostaje mi tylko to Quito do zjedzenia, tak? No tutaj jeszcze zjemy tych gałgani. No to oni też akurat nie będzie nic trudnego, żeby ich zjeść. Więc jest w pytkę. Najprawdopodobniej będę miał jednych buntowników. Co jest? Currently in a disaster, manpower level at least. Aha, okej, faktycznie. Idź sobie, Peasant War.
No cóż.
Idź sobie, nikt ciebie nie chce.
Inaczej. Chciałbym, żebyście zostali... Aha, ale wy nie możecie zostać moim wasalem, bo to za dużo... Aha, no to dobra, to inaczej. Skoro wy moim wasalem być nie chcecie, to ja po prostu was zabieram całych. To jest na koniec pytanie.
Podoba mi się twój sposób myślenia.
No bo będą się, kurde, gałganić, no. Dobra, Tlaszkalo, słuchaj. Wiem, że wiele nas dzieliło.
Dobra.
Bardzo wiele. W sumie więcej nas dzieliło niż łączyło kiedykolwiek. Clear offer. Chciałbym wziąć od ciebie jedną prowincję i zrobić ciebie wasala. Ale widzę, że ty się nie zgodzisz. No cóż, no to w takim razie, no zostaniesz moim wasalem.
Wiesz co, ja tutaj w ogóle wasalizuję jak mogę, wiesz? Bo tak generalnie mam ku temu możliwości, to staram się to raczej jednak wasalizować, wiesz? Co się tam da w sumie.
Zniszczyłem Kolimę.
Tak?
Tak.
Twojego odwiecznego wroga?
Tak. Mam trzech wasali. Tego co dobrze liczę. Trzech. Czwartego widzę, którego mógłbym wziąć, no i Zapotekowie będą piąci.
Mhm.
I wtedy będę mógł wziąć kolejną reformę.
Ja siedzę i pierdzę w stołek z nudów, wiesz?
Też bym chciał.
W sumie u mnie się teraz nic nie dzieje, mam całkiem stabilną armię. Czy gdybym chciał zaktywować fort, jestem w stanie tego zrobić? No nie bardzo. Ty możesz być zmothballowany, ty bylebyś był aktywny.
Harsh treatment. Harsh treatment! Nie chcemy buntów! Nie teraz! Bo coś mi się zbugowało.
Może wybuchnąć w sumie, a za 20 lat zanim to wybuchnie, to panie.
Coś mi się zbugowało z interfejsem i co chwilę mi tak...
I?
Nie, klikam coś, to mi się odklikuje samo z siebie.
Ojej.
Przerażające.
Kurczę, wolno idzie ta gra, niedźwiedziu. Możemy przyspieszyć tempo? Czy ci wybuchnie wtedy wszystko?
Mogę przyspieszyć, ale no...
Możemy wybuchnąć wtedy, nie? I synk może nam zejść, nie?
No to nie, na czwórce jeszcze nie, na piątce może i tak, ale... Ty tam masz spokój, ja mam tutaj ciągle wojny kwiatów.
A, u ciebie się dzieje dużo, tak? No dobra, okej.
Mam tutaj wojny, po prostu wojna róż.
Wiesz co, no mówię, ja mam dwa stabilności.
Dwa stabilności to ja mam, tylko że to niewiele mi daje, no.
Moi wasale mnie lubią. Lubię się z wasalami. No nie wiem, nawet nie mam jakichś akcji dyplomatycznych. Claimy mam porobione na jedyną prowincję, jaką mam obok siebie. Mam to Guarani, czy Gałgani. Mam jeszcze z nimi trus, więc im nawet nic nie mogę bardzo zrobić. Statków nikomu nie mogę sprzedać. Wiesz co. Jak to jest z handlem? O, chociaż handel jest prawie cały mój. Tu kolektujemy 26%. Cusco 26%. Swoją drogą czemu?
A ta bajka, o której mówiłeś, to jest nowy szatek króla.
Tak, pomyliłem się.
Tak, swoją drogą. Harsh treatment znowu. Nie chcemy żadnych buntów. Nie mamy armii.
Aż tak źle jest u ciebie?
Nie mam, mam 2000 żołnierzy i koruję prowincję. Nie chcę mieć teraz buntów. <laughs> Uwierz mi, to jest ostatnie, na co mam ochotę.
Kurde, ja w sumie nawet nie spojrzałem. Ja mam wszędzie, stary, już teraz w ogóle autonomię na tak żałosnym poziomie. 20% to jest maksymalnie, ile mam. Nie mogę authority pompować.
Mam 50 duma.
U. Doomsday!
No właśnie. Idzie, nadchodzi.
No jest tak John Cena, on chodzi, wiesz, nadchodzi niespodziewanie. A w ogóle widziałeś, że to u ciebie na grupie ktoś podrzucił, że można, słuchaj, a nie muszę tych punktów tak pompować.
Mhm. Na jednym tym oglądać.
Na jednym monitorze można oglądać dwa odcinki naraz, wiesz o tym?
Kumam. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobry event, dobry event.
Quito zje, kogo chciałem ja zjeść.
Patrz, to jest...
No.
Sprawdzimy teraz, czy pani Basia czuwa. Mój władca zachorował.
No.
Mamy 75% szans na to, że stracę 5 duma i 25% szans na to, że mój obecny władca zginie.
Mhm. No.
Sprawdzamy. Zginął. Brawo. <laughs> Brawo. Pani Basia czuwa. I oczywiście bogowie są z Jaotlem, 6 pretendent rebels, regencja i bunty.
No to.
Super. Za dobrze mi szło. Tak. Zbyt stabilnie się zaczynało robić.
No.
<laughs> Harsh treatment!
To tak, no. No i co robimy z tym, niedźwiedziu?
<laughs> Ja umieram, Ignacy, ja umieram!
Bardzo chciałbym ci pomóc, ale nie wiem jak.
Mam regencję.
Wiesz o tym, że ja bym ci bardzo chętnie pomógł, niedźwiedziu.
Tak, na pewno. Specjalnie tak daleko się ustawiłeś, że właśnie nie pomagać.
Żeby ci nie pomagać?
Tak.
Nie wiem, skąd takie przypuszczenie.
Ja cię znam.
Ty mnie znasz?
Ja cię znam.
Znamy się tylko z internetu. Nawet nie jesteś moim kolegą.
<laughs> Dobra, co mogę zrobić, żeby...
Nie jesteś moim biologicznym rodzicem. Nie będziesz mówił, jak mam żyć.
Ale zapytaj się swojej matki może najpierw, a potem mów takie głupoty.
Uhuhu, shots fired, kurwa.
<laughs> O tak.
Nie.
A co możemy zrobić? Sytuacja jest podbramkowa, zaiste.
That's what she said.
<laughs>
Gdzie ci rebelianci idą? Idźcie sobie stąd, ja was nie chcę. Gdzie wyjdziecie? A, wiem, gdzie wyjdziecie. Halo, mogę spojrzeć? Tu Piwra. Kurwa, gdzie jest Piwra?
Piwra? Pewnie w piwie.
Piwra. Piwra. Halo. O Jezus Maria, gdzie oni idą? No dobra, niech idą. To im zabroni. Co się właśnie zadziało? Tu i tu. Dobra. 37 Authority. Kolejna reforma pewnie znowu mnie zabije, mój kraj. Mój biedny, zniszczony kraj po prostu wojnami. Ale już odbudowałem wojska i mam 6000 manpowera i wszyscy ci hejterzy. O kurwa, wyemigrowała ta nacja, z którą chciałem walczyć. Co za śmiecie.
Uciekli.
<laughs> Wyemigrowali stąd.
Potiguara?
Nie, Katamarka. Byli moimi sąsiadami i wyemigrowali. Co za kutasy. Dobra, pierdolę was. Dojadę was kiedy indziej.
Wasale, chodźcie, musimy wygrać. Chodźcie, wasale, tutaj, tutaj, tutaj. Wasale! Kurwa, wasale! Kurwy szmaty!
Czy wy moglibyście... O, ty chcesz moją dziwką zostać.
Ja pierdolę. Generał trzygwiazdkowy okazał się za słaby, żeby pokonać tych pretendentów. Oni są jednak niezniszczalni, nie? No to są kurwa... Ja nie wiem. Jak ten murzyn i ten inwalida w tym filmie. Ich się nie da tknąć. Widzę, oglądałeś. <laughs>
Chyba wiem, o czym mówisz. Guarani kończy mi się casus belli. A walić was jesteście, kurwa, jakimiś gównami.
Chodźcie tu mi pomóc, głupie murzyny! Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dobra, mnie będzie czekała wielka wojna z Quito. Quito, w ogóle jak ty silny jesteś. Military.
A ja ścisnąłem moich pretendentów, tyle dobrego.
Army. Quito jest głównym? No, tylko 12 force limit, ja mam 25. To Quito to są lamuchy.
Bardzo dobrze.
Dojadę ich, stary. Takich dojadę, że oni nawet nie będą wiedzieli, co się dzieje.
Cieszę się twoim szczęściem, naprawdę.
Z kim mi się skończył trus?
Przydałyby mi się pieniądze. Jakbym miał pieniądze, bym teraz wypowiedział wojnę. Muszę wypowiedzieć wojnę, bo zaraz mi się dum naładuje. No, <laughs> nie. Nie.
Kurwa, znowu inflacja, dzięki. Akurat miałem doradcę, który mi zmniejsza. Było bardzo fajnie.
Ja muszę wypowiedzieć wojnę, Ignacy.
Tak?
Jakkolwiek by to nie brzmiało.
Komu?
Komukolwiek, bo muszę mi szybko zdobyć wasali, albo będę w dupie, mam 72 duma.
No. Ejejej. Ojojoj.
No ojojoj, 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 oj, tak mocno ojojoj.
Szybko, szybko! Jednostki moje, do mnie! Tak, spłaćcie pożyczkę, spłaćcie. Extend. Dobra, zrobimy to tak.
Dobra, zaraz będzie mój wasal, ja już będę gotowy do wypowiadania wojen tutaj w okolicy u mnie. Nie ukrywam, bardzo się cieszę na tę myśl. Masz jakieś forty? Zobaczmy sobie na mapce fortów. 1, 2. Dobrze. O, Chimu chętnie się przyłączy do wojny, dobrze. Coś zaczyna mi lagować, panie niedźwiedziu. A, bo dałeś speed 4.
No tak, i prowadzę wojnę.
Możesz zmniejszyć na 3, proszę cię?
No i zmniejszyłem. Ej, Jezus, dałem na piątkę!
Gałgan.
Dałem na piątkę, przepraszam, przepraszam.
O, misję wykonałem, miałem zdobyć Wankę, ją zintegrowałem. Ha, improve relations with Ichima. Czemu z tobą poprawiać relacje? Nie chcę z tobą poprawiać relacji.
Kim ty kurwa jesteś, żebym poprawiał tą relację?
Dokładnie.
Ilu ja mam wasali? Dobra, przeliczmy to. Mam raz, dwa na pewno. Mam trzech wasali.
Lima. Stolica Peru.
Trzech wasali. Teraz będę miał, dobra, będę miał pięciu, tylko muszę zdążyć. Muszę zdążyć wygrać tę wojnę, zanim stanie się coś bardzo złego. Czyli zanim nadejdzie Doom.
Zdążyłem zrobić karierę, ale nie zdążyłem wygrać wojny, co? I urodzić dziecka.
No właśnie. No właśnie.
Właśnie, <laughs> właśnie.
Dokładnie ta sytuacja.
Tak się spodziewałem właśnie.
Jeszcze to 10 tysięcy buntowników, którzy stoją.
Wszystko chcesz zrobić, zdążyć, a o podstawach nie pamiętasz, co?
Dokładnie, no widzę, że ty rozumiesz, Ina, ty rozumiesz.
<laughs> Ja rozumiem doskonale, wszystko rozumiem. Kurde, no czekam na claima, ale tak sobie czekamy, siedzimy, pierdzimy, ale myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy przerwali, co ty na to?
No myślę, że w sumie tak. Bardzo dobry.
Wybaczcie, moi drodzy, jeżeli tam jest odpowiednio jakoś tam nudno może, no ale mam nadzieję, że jak się pojawią Europejczycy, zacznie być dużo bardziej gorąco. U mnie już jest chyba w zasadzie finito, nie wiem jak u ciebie. U mnie już jest finito, bo ja już... Przecież jesteś tym lepszym graczem, zawsze mówiłeś, jakim ty jesteś dobrym zawodnikiem. Możesz okazję się wykazać, jeszcze dostałeś specjalnie mechanikę pod siebie, żebyś mógł prowadzić wojny w nieskończoność.
Polecam obejrzeć u mnie odcinek, chociaż przejrzeć sobie, Ignacy, żebyś zobaczył, co się u mnie dzieje. To jest definicja wojny ostatecznej. Tutaj każdy bije się z każdym i tutaj jest wyścig z czasem. Mam 77 duma. Jeżeli nie zdążę wygrać tej wojny i zrobić tych 5 wasali, nim ten dum się naładuje, to wszystkich wasali, których do tej pory zdobyłem, uwolnię.
No.
I będę musiał zaczynać od zera, bez żadnej reformy, a tak być nie może.
No cóż, mówi się, że Bóg dał, Bóg zabrał. W każdym razie ja zabieram wam już czas tego odcinka, bo kończymy go w tym momencie. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, ze mną był mój zawodzący przyjaciel Niedźwiedź.
Na razie.
No, widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.